Cześć! Pewnie wielu z Was zmaga się z małą ilością FPS-ów w CS GO i nie tylko w CS GO. Dziś pokażę Wam, jak FPS-y z 10 mogą wzrosnąć nawet do 100. Zapraszam. Zostawcie też łapkę w górę dla zasięgu i subika, będzie mi naprawdę, naprawdę bardzo miło. Dobra, pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to będzie w samym Counter-Strike'u. Bo może wielu z Was się po prostu nie zna zbytnio i nie wie, że jest coś takiego w ustawieniach. Wchodzimy w menu ustawień po prostu. I tutaj mamy coś takiego jak ustawienia gry. I wchodzimy w obraz, to jest numer 1 sposób, nie? Wchodzimy w obraz. I teraz tak, mamy automatycznie wygenerowane przez CS-GO. Czyli no wychodzi na to, że jak odpalimy grę, to pierwsze ustawienia graficzne będziemy mieli na wysokich. A jak mamy słaby komputer, to my tego po prostu nie chcemy, tak? Żebyśmy mieli wysokie ustawienia. Bo po prostu będzie nam ścinać grę. Dlatego tak, najlepszą rzeczą pierwszą do zrobienia to jest po prostu zmniejszenie ustawień graficznych. Najlepiej ustawić grafikę na bardzo niską, jeżeli ktoś ma po prostu słaby komputer. Wtedy na pewno FPS-y zwiększą wam się co najmniej o 40. Jakoś tak pewnie będzie. Dlatego ustawiamy sobie tu na bardzo niskie, tu na niskie, tu w ogóle na wyłączone, na niskie, niskie, wyłączone, wyłączone. 8x MSAA też bardzo dużo zabiera, na żaden. No to jest bardziej dla tych osób, co mają już naprawdę chyba z 10 FPS-ów w grze, nie? I nie mogą grać. Dwuliniowe, potrójne buforowanie wyłączone, rozmycie, tu wszystko wyłączone i wyłączone. Klikamy zastosuj zmiany. Chwilę poczekamy. I w tym momencie mamy już ustawienia na najniższe. I powinna gra nam chodzić po prostu lepiej. Tak? I jeszcze jedna rzecz, czyli rozdzielczość. Rozdzielczość też bardzo pomaga w optymalizacji naszego Counter-Strike'a. Ok, rozdzielczość także bardzo pomaga w optymalizacji, jak mówiłem. I najlepiej dać sobie w pełnym ekranie, czyli mamy tryb wyświetlania i wybieramy pełny ekran. I klikamy zastosuj zmiany. W tym momencie mamy dostępną rozdzielczość i tą rozdzielczość zmieniamy sobie na niższą. Załóżmy, no ja tu mam w 4K na przykład, ale to już jest kura dla Takich komputerów jak ja, no, czyli takich już z wyższej półki. Nie jakiejś najlepszej, ale z wyższej, bo Counter-Strike nie jest jakoś bardzo, bardzo wymagający. Ale na przykład 1000, teraz mam w HD, w 1920 na 1080 i zmniejszamy sobie, załóżmy rozdziałkę, żeby ona jeszcze aż tak zła nie była, na 1366 na 768, załóżmy taka rozdzielczość. Klikamy zastosuj zmiany. I teraz jak widzicie, rozdzielczość mi się zmieniła, jest brzydziej, ale naprawdę na optymalizację to wchodzi bardzo. Tego w CSGO mamy chyba już wszystko za sobą, myślę. Tutaj w ustawieniach już mamy tutaj nowe. To już chyba wszystko jest blisko. Więc pamiętajcie, takie ustawienia na najniższe i rozdziałkę też najlepiej zmniejszyć. Nie polecam wam zmieniać rozdziałki na przykład 1176 na 664, to już jest naprawdę tragedia. Ale jak ktoś jest na laptopach, to wiadomo, że ta rozdzielczość będzie niższa, tak? Czyli na przykład będzie, no nie wiem, no załóżmy na monitorach, na komputerze stacjonarnym będzie na 1920 na 1080 zazwyczaj. Jeżeli ktoś ma lepszy monitor, to będzie na 4K na przykład, nie? Ale no nie wiem, jak to jest na tych... Na pewno jest niższa rozdzielczość, tak? No ale to już tamten. No. Także teraz przechodzimy do ustawień w samym komputerze. Zapraszam serdecznie. Ok, druga opcja. Już jestem na moim pulpicie komputera. I co robimy, żeby zoptymalizować sam system Windows pod gry? Tak, bo wiadomo, że jak mamy pełno jakichś aplikacji, to też zabiera. I po prostu zrobimy tak, żeby FPS-ów nie zabierał sam system Windows, nie tylko gra. No i teraz tak, co robimy? Wpierw wchodzimy sobie tutaj, to będzie na podstawie Windowsa 10, myślę, że już prawie każdy ma Windowsa 10, tak więc to będzie na Windowsie 10. Wchodzimy tu, ustawienia, zakładka i teraz tak. Jest zakładka ustawienia, mamy zakładkę ustawienia. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to wchodzimy w granie, czyli mamy tutaj Xbox i wchodzimy w granie. Później tryb gry. Mamy tutaj taką zakładkę jak tryb gry, wchodzimy i klikamy włącz. Tutaj pisze, że gdy jest włączony tryb gry, system Windows optymalizuje komputer pod kątem rozgrywki. I po prostu tutaj dajemy sobie tryb gry na włączony. Później wchodzimy sobie w prywatność, tutaj mamy.
I mamy coś takiego jak aplikacje w tle. Wchodzimy w aplikację w tle i tutaj mamy tyle aplikacji w tle. To jest coś takiego jak na telefonie. Jak macie pełno aplikacji w tle na telefonie, to po prostu ścinają wam gry. Tutaj jest to samo. Można sobie całkowicie te aplikacje działanie w tle wyłączyć. I teraz już nic nam nie będzie przeszkadzać i nie będzie po prostu ścinać. Tak? Także można wejść w powiadomienia i wyłączyć powiadomienia tutaj. To też zabiera po prostu i przeszkadza w trakcie rozgrywki, jak coś nam nagle tu może wyskoczyć. Nie? Tak więc to nie ma też sensu. Następnie wchodzimy w aktualizacja i zabezpieczenia. Mamy Windows Update. I tutaj, jeżeli macie coś do pobrania, jakąś aktualizację, to po prostu ją pobierzcie. Ludzie piszą, że mi tutaj zabiera jakby płynność w grach. No, może tak być, ale w moim przypadku tak nie jest. Jeżeli pobieram aktualizację na Windowsa nową, to po prostu jakoś płynniej mi chodzi cały komputer, tak więc nie wiem, o co chodzi z tym, jak ludzie piszą, że im bardziej ścina. No. I teraz jeszcze wchodzimy, uwaga, i teraz tak. To będzie tylko, gdy jesteście, jakby, gdy gracie. Wchodzimy w zabezpieczenia Windows, mamy ochrona przed wirusami i zagrożeniami. Wchodzimy w to. I tutaj mamy coś takiego, ustawienia ochrony przed wirusami i zagrożeniami, zarządzaj ustawieniami. I mamy ochrona w czasie rzeczywistym. I teraz mówię, to jest Windows Defender, czyli po prostu takie ochrona przed wirusami, no, jakimiś. Kiedy gracie, możecie to bez problemu wyłączyć. Tutaj jest ochrona w czasie rzeczywistym i teraz zobaczcie, klikam to. Pokazuje nam, czy chcesz zezwolić tej aplikacji na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu. Klikam tak. I w tym momencie jest wyłączona. I Windows Defender, Windows Defender, zabezpieczenia Windows nie działają. Co to znaczy? Zabezpieczenia Windows także zmniejszają FPS w grach. Ja już to testowałem i to naprawdę działa. Jeżeli już wyjdziemy z gry, polecam wam włączyć ochronę w czasie rzeczywistym, bo naprawdę wirusy, jest ich naprawdę pełno i no. Dobra. Także to już jest, to już mamy. Teraz wchodzimy sobie w ten komputer. Tutaj możecie mieć na pulpicie ten komputer, ja muszę sobie go wyszukać. Ten komputer. Klikamy prawym przyciskiem myszy na ten komputer i klikamy właściwości. Teraz wyskoczyło nam takie okienko Windows 10. Tak, sobie powiększę trochę.
Macie tu już moje specyfikacje, ale dobra. I wchodzimy w zaawansowane ustawienia systemu i wydajność. Mamy tutaj taką zakładkę jak wydajność. Efekty wizualne, wchodzimy w ustawienia. I teraz każdy ma zazwyczaj niech system wybierze optymalne ustawienia albo dopasuj do uzyskania najlepszego wyglądu. To jest najgorsze, co może być. Gdy to klikniemy, to wiadomo, że tutaj będziemy mieli po prostu ładnie. Ja wam mogę to nawet zaprezentować, dopasuj do najlepszej jakości. O, już nam się od razu nawet czcionka zmieniła. I patrzcie, no jest lepiej. Ale to masakrycznie zabiera, znaczy spowalnia nasz system. Czemu? Zobaczcie, ja wchodzę na przykład sobie teraz w folder jakiś, załóżmy eksplorator plików. To się będzie tak długo włączać teraz. A teraz jak wchodzimy w ustawienia i wybierzemy dopasuj do uzyskania najlepszej wydajności, czyli wszystko nam się wyłączyło, klikamy zastosuj, to system Windows po prostu będzie nam chodzić jak torpeda. Zobaczcie teraz, jak szybko mi wszystko chodzi. Zobaczcie to. Widzicie to? Widzicie, jak to zapieprza wszystko moje teraz? Polecam wam serdecznie nie tylko do gier, a też do samego użytku Windowsa, bo to jest naprawdę, naprawdę pomocne i nie trzeba kupywać jakiegoś dysku SSD, żeby to po prostu chodziło szybciej, bo naprawdę teraz to chodzi jak błyskawica. Tak więc no, to już mamy. To też bardzo daje ogólnie do optymalizacji, tak, naszego CS-a. No dobrze, tak więc i tutaj też najlepiej wszystko wyłączyć, czyli jak mamy jakieś torrenty, załóżmy, nie wiem, mamy tutaj, co tu mamy? Steam lepiej nie wyłączyć, no ten, ale jakieś po prostu aplikacje, jakie tutaj mamy, to polecam wam po prostu wyłączyć te aplikacje, bo to też są takie aplikacje w tle. Ok, następną rzeczą jest to, żeby ustawić sobie w ten komputer po prostu wolne miejsce na dysku C. Ponieważ dysk C to jest najważniejszy dysk u nas, to jest dysk twardy, na którym wszystko pracuje. I teraz, ja mam na przykład 98 giga wolnego miejsca i jeżeli wy macie na przykład, załóżmy 2 giga wolnego miejsca na dysku, to nie ma się co dziwić, że wam ścina grę. Dlaczego? No bo nie macie pamięci. <laughs> No. Jezu, ja nie jestem jakimś komputerowcem niesamowitym. Ale no, staram się wam pomóc jakoś.
Dlatego najlepiej po prostu sobie usunąć jakieś syfy z dysku lokalnego C. Jeżeli macie jakieś syfy, to po prostu posprzątajcie tu. I też polecam wam wejść tutaj prawy przycisk myszy, właściwości także i wybrać oczyszczanie dysku. Tutaj nam oczyści dysk z zbędnych jakby rzeczy. Klikamy tak, oczyszczanie dysku, zbędnych syfów, o. Oczyszczanie dysku, trwa obliczanie. Jak widzicie, ja na przykład mam w tym momencie 16 giga pobrane. 16 giga, widzicie? 16 giga z samego tego. Więc masakra, nie chcę tego oczyszczać, bo ja to mam w pobranych. I także można wejść tutaj. Klikamy uruchom. Znaczy nie klikamy, tylko wyszukujemy uruchom. Jest uruchom. I teraz tutaj wpisujemy procent. Czekajcie, o procent. Temp procent. Mamy temp procent. Czekajcie sobie tutaj to. O, klikamy OK. Teraz zobaczcie, ile mamy plików niepotrzebnych, bo to są niepotrzebne pliki, one trafiają do appdata local temp. I teraz po prostu te pliki można bez problemu usunąć. Nie będzie żadnych konsekwencji z tymi czynami, które teraz zrobimy. I po prostu robimy tako, tak, klikamy usuń, kontynuuj. To pomijamy, jak coś nie działa. I teraz usunęliśmy też na pewno trochę miejsca. I oczywiście opróżniamy kosz, bo jak nie opróżnimy kosza, no to bez sensu. Kontynuuj. No akurat ja nie oczyściłem, bo ja czyszczę ten folder co chwilę. Ale jeżeli wy nie wyczyściliście i korzystacie z komputera chyba nawet od roku, od dwóch, bez reinstalacji Windowsa, no to na pewno tam będziecie mieli z parę giga, wydaje mi się, nie? Jeżeli tego nie czyściliście ani razu. No i dobra, myślę, że to już jest wszystko. Mam nadzieję, że dobrze... Kurde. Mam nadzieję, że dobrze, że wam pomogłem. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Możecie zostawić łapeczkę w górę i subika, po prostu subika. I napisać w komentarzu, ile FPS-ów wam doszło. Więc ja lecę. Trzymajcie się. Cześć. A, jeszcze jedno. Oj, przepraszam. Jeszcze jedno. Wchodzimy sobie w... Jeżeli ktoś ma laptopy, to można wejść sobie w taką zakładkę jak opcje, Czekajcie. O! Edytuj plan zasilania. Wchodzimy w tą zakładkę i mamy tutaj coś takiego jak plan zasilania, ale nie, opcję zasilania, o. I będziemy mieli, pewnie będziemy mieli zrównoważony, czyli automatycznie zrównoważy wydajność i zużycie energii na zgodnym sprzęcie. To jest najlepsze, jak ktoś ma laptopy, nie? Ale my damy sobie wysoka wydajność, czyli zwiększa wydajność, ale może zwiększyć zużycie energii. Co da wysoka wydajność? Da to po prostu, że szybciej będzie nam chodzić komputer, tak? I gry. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz. Ja lecę, trzymajcie się, cześć.